Porzucenie wiedzy. Powracająca wizja Naropy. Prawda jest twoim własnym doznaniem i wizją. Nawet jeśli poznałem prawdę i powiem ci ją, gdy ją wypowiem, stanie się ona dla ciebie kłamstwem, nieprawdą. Dla mnie to była prawda, ja ją znam. To moja wizja. Dla ciebie nie będzie twoją wizją, ale czymś pożyczonym. Będzie przekonaniem, wiedzą, nie poznaniem. Przejdzie przez uszy, nie przez oczy. Kiedy zaczniesz wierzyć w nią, będziesz wierzyć w kłamstwo. Pamiętaj o tym. Nawet prawda staje się kłamstwem, jeśli wchodzi do twojego istnienia niewłaściwymi drzwiami. Musi wejść głównym wejściem, oczami. Prawda jest wizją i to ty musisz ją widzieć. Naropa był wielkim erudytą, wielkim uczonym z 10 000 uczniów. Siedział kiedyś otoczony 1000 świętych pism, dawnych, bardzo dawnych, rzadko spotykanych. Nagle usnął. Musiał być zmęczony, a we śnie miał wizję. Ujrzał starą, brzydką, straszną kobietę, wiedźmę. Jej brzydota była tak przejmująca, że we śnie zaczął się trząść. Było to coś tak obrzydliwego, że chciał uciec, ale dokąd miał uciec? Wiedźma go chwyciła, jakby zahipnotyzowała. Jej oczy były jak magnesy. Co studiujesz? Zapytała stara kobieta. Filozofię, religię, epistemologię, język, gramatykę, logikę, odpowiedział. Rozumiesz to wszystko? Pytała dalej. Oczywiście, że rozumiem, odrzekł Naropa. Rozumiesz słowo czy sens? Spytała jeszcze. Tysiące pytań zadano Naropie. Tysiące studentów zadaje pytania, a nikt nie pytał, czy rozumie słowa czy sens. Oczy tej kobiety były tak przeszywające, wnikały do głębi jego istnienia. Okłamanie jej byłoby niemożliwe. Każdemu innemu powiedziałby, rozumiem sens, ale tej straszliwie wyglądającej kobiecie musiał powiedzieć prawdę. Rozumiem słowa, rzekł. Kobieta stała się bardzo szczęśliwa. Zaczęła tańczyć i śmiać się. Jej brzydota znikła i subtelne piękno zaczęło z niej płynąć. Naropa pomyślał, uczyniłem ją tak szczęśliwą, dlaczego nie uszczęśliwić jej jeszcze bardziej? Tak, i sens też rozumiem, dodał.
Kobieta przestała się śmiać i tańczyć. Zaczęła szlochać i płakać i cała jej brzydota wróciła po tysiąckroć większa. Dlaczego płaczesz? Zapytał Naropa. Czemu przed chwilą śmiałaś się i tańczyłaś? Byłam szczęśliwa, gdy tak wielki uczony jak ty nie skłamał. Teraz płaczę, bo mnie okłamałeś. Ja wiem i ty wiesz, że nie rozumiesz sensu, odpowiedziała kobieta. Wizja znikła i Naropa zmienił się. Uciekł z uniwersytetu, nigdy więcej nie dotknął świętych pism. Stał się całkowicie niewiedzącym. Zrozumiał. Kobieta nie była kimś z zewnątrz, była tylko projekcją. Była własnym istnieniem Naropy, które zbrzydło przez wiedzę. Wystarczyło zrozumienie, że nie rozumiem sensu. I brzydota natychmiast przemieniła się w coś pięknego. Ta wizja Naropy jest bardzo znacząca. Nie szukaj mądrości, dopóki nie poczujesz, że wiedza jest bezużyteczna. Będziesz niósł w sobie fałszywe myślenie, że wiedza to skarb. Musisz zdać sobie sprawę, że wiedza jest fałszywą monetą, nie jest poznaniem ani zrozumieniem. Jest co najwyżej czymś intelektualnym. Słowo zostało zrozumiane, ale sens jest zatracony.